Także witam was w tym kolejnym odcinku z serii Wujkowa Farma w odcinku dwieście trzecim. Dzisiaj będziemy sobie kosić rzepak. W końcu ruszymy z rzepakiem. Yy, rzepaczem. Rzepaczek, a później dokończymy resztę pól i to jest koniec żniw w tym sezonie, tak jakby tym kolejnym. Na start zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, znaczy będę wam wdzięczny. Bo lecimy teraz, o Jezu, lecimy teraz po... Mm, lecimy teraz po... Po dziewięćset subskrybentów, za co bym był wam wdzięczny, jakby nam się udało dobić te dziewięćset, no bo naprawdę to jest liczba wymarzona moja też kolejna. No i zostawcie hashtag rzepak, a przypnę wam serduszko, nie? Niech będzie. A rzepak mamy tutaj już nawet, ja, pierwszy. No do rzepaku to motowidła na samą górę. A czemu nie mam wałka podpiętego? No. Wałek nie był podpięty i wiecie widzowie. Nie wiem jak to będzie sypać za bardzo ten rzepak. Oby coś sypło. Ładna kurzawica leci. Także elegancko, nie? No. No w kolejnym odcinku myślę będzie kontynuacja żniw właśnie. W kolejnym. I jeśli dzisiaj uda nam się napełnić jakiś zbiornik, chociaż jeden, to wam pokażę, co nowego zakupiłem i co sprzedałem po prostu. Albo w kolejnym odcinku się dowiecie. Zobaczymy jeszcze, to zależy od, nie, nie ode mnie zależne. Dobra, to nie jest słoma na szczęście, a w sumie na słomę to już nie tnę w ogóle. Tylko na wszystko to już na sieczkę idzie. Ma dużo pól mi już nie zostało, bo mało. Także elegancko. A tam mój stuk belek. Tam drugi się będzie robił dopiero. Jak będę miał więcej belek po prostu. A teraz będzie, to było siano, a teraz będzie w trawę wszystko pójdzie. Tak jak. Ło, sorry, że walnąłem w mikrofon, ale to już nie moja wina. I za takie lagi też trochę przepraszam, ale to też już nie moja wina, już tak będzie. I żadne ustawienia mi już nie pomogą w tym, że to kurwa było lepiej, także nie musicie już mi pomagać, nie? Tak jak teraz mam ustawione, tak jest najlepiej dla mnie i dla was, nie? No i też zmieniłem program do e, renderowania i montowania.
To będziecie mieli w opisie po prostu nazwę tego programu, żeby nie było. Już nie muszę tu podawać, bo mi się zapomniałem nazwę, jaka to jest tego programu. Ale program warty świeczki, darmowy. Fajne efekty nawet jak na początek. Nie trzeba być jakimś wielkim tym monter, monterem do tego, żeby się tam łatwo nauczyć. Potem ja się nauczyłem tego obsługiwać po prostu. A program do miniaturek niestety, no to wiecie, to, to jest ten sam co był, nie? No i program do nagrywania też, i w sumie tylko program do montowania się zmienił, no bo mój poprzedni stary był już taki, jak wy wiecie, do dupy trochę. I właśnie muszę jeszcze go odinstalować. Bo tam słabo to trochę zrobione, lagował jak montowałem te odcinki, a teraz w tym to normalnie za bailando śmigam i tyle. No. No. Też tam pytacie się w wielu odcinkach. Ja tam odpisuję wam na to, jaką kierownicę mam. Kierownica to jest Genesis Searborg czterysta dziewięćset stopni. Dostałem ją w prezencie jakby co. Także to ja nie kupowałem jej. Ale jak jest, to korzystam. Bo szkoda byłoby prezentu, prezent sprzedać, nie? Bo prezentów się nie sprzedaje. Ja mógłbym sprzedać, zakupić za to, dołożyć za czego dokupić komputer, ale ja mówię, prezentów się nie sprzedaje. Na pewno moim rodzicom byłoby smutno trochę, że kupili prezent, a ja sobie go sprzedam, nie? To jakbym ja im dał prezent i oni by go sprzedali komuś, nie? Albo dali, nie? Też mi byłoby smutno. Także ja rozumiem. Ja już taki będę, nie? A kierownicy też marzyłem od wielu lat, tam kiedyś właśnie jak jeszcze grałem w piętnastkę, w trzynastkę. Tak sobie marzyłem, jak oglądałem Mafii Solec. A żeby mieć kiedyś jakąś chociaż najtańszą jakąś kierownicę do dziewięćset, dziewięćset stopni. No i marzenie się spełniło, nie? W styczniu tutaj pykła kierownica i heja, nie? Przyszło sobie elegancko, zacząłem nagrywać. No.
Może też niedługo będzie koniec tej serii. Zobaczymy jeszcze, na czym stanie tutaj koniec. No ale zobaczymy, no może do dwustu pięćdziesięciu odcinków może maksymalnie dobijemy. I coś tam nowego się pojawia, bo drugi sezon tej, tej, tej serii jakby. Na pewno byście chcieli zobaczyć. Nie wiem, ile mi napełniło po prostu. Nie wiem, ile mam w zbiorniku raczej. Dwie, niecałe trzy tony, dobra. Nie, nie raz się przez drogę przejeżdżało z takimi headerami. Ale tam na chwilę to tam wiecie, to się nic nie powinno stać. Tam zaraz też będę, pójdę raczej nagrywać do tutaj do kolegów. Bo tam pewnie Bartasz też pewnie będziesz nagrywał. Pewnie jak to ogląda, to, to już coś tam nagraliśmy też i do niego. No też mu tam chcę trochę pomóc. Niech tam chłopak się też rozwinie powoli. Bo tam, no bo on miał tą przerwę niestety, bo on tego też ma niestety, też chodzi do szkółki. Tak jakby. Bo omijak. Mogę go poprawić sobie, widzowie, tylko wiecie, ja przy tym płocie to się boję jechać, nie? Dlatego sobie zmienię na kamerę. Jadę przy samym płocie, nie? I to jest poza płotem, nie?
No jeszcze coś chcesz, Karol?
Dobra widzowie, zamknąłem drzwi, bo mi brat otworzył, się obudził. No takie akcje też mam w dzień niestety. No właśnie, miniaturkę miałem zrobić. A w sumie miniaturkę to zrobimy na tamtym polu. Nie, bo ja tam... Ja mam tu rzepak jakiś jeszcze? Ja mam, tutaj zrobię miniaturę. Dobra, jedziemy, jedziemy. Mm-hmm. Sorry za ten dźwięk, ale mama mówiła do mojego brata po prostu. <laughs> By poszedł tego, bo idzie dalej spać. Znaczy się młodszego brata. I to o Jezu. Czekaj, ile? Ja, Jezu, żebym ja wam nie, żeby ja was nie skłamał, no to między nami różnica to to jest, bo ja, ja nie umiem matematyki, se policzę. Brat ma teraz będzie miał cztery, a ja mam szesnaście, nie? To se policzcie, ja tam już nie będę w to wnikał, nie? Jaka jest różnica wiekowa, ale dużo. Dla mnie to jest duża różnica wiekowa, nie? No on do szkoły pójdzie, czekajcie, w kiedy? No nie wiem, kiedy on do szkoły nawet pójdzie. Ale ja mu współczuję, nie? Bo ja jeszcze będę miał ten rok do końca. Jeszcze jeden rok i mam koniec szkoły, nie? Także elegancko, nie? Nie wiem, ile w zbiorniku mam nawet. O, pełne będzie, co? Wiecie co, ja się boję, że tam się nie wysypie nigdzie.
To pokażę wam mój zestaw. Właśnie, zrobimy tę miniaturkę z tym zestawem. No. Dobra, tu niech se stoi ten zestawik. Muszę kurwa, tu lagi są na gospodarce, to to mi wybaczcie. Ale już na te lagi nic nie zrobię. Bo jest tam, widzicie, no niby Ursus stoi, nie? Niby Ursus, nie? Niby taki Ursus mój, nie? Ale zobaczycie z bliska, nie? Mogę za tym gościem. Tadam! A ten zamieniłem Ursusa tamtego dziewięćset czternaście na dwanaście dwadzieścia cztery, takiego ala Mokrzynowskiego z takimi lampami, z hydraulikiem na przednią, czerwonego, z kogutem. Nie, to lepiej chodzi niż mój poprzedni, nie? No jedź, jedź. Także tutaj pozdrawiam Ursusy oporem i zapraszam na ich kanał również. Ło. Tylko kurwa zapraszam, a ja kurwa zaś subim tymi ciągnikami przepieprzam, nie? Dobra, ale zobaczcie, Ursusy oporem dał moc im, kurwa, porządną, nie? Zobaczcie, jak kurwa chodzi. Plus dziesięć do szybkości, kurwa, bo jeszcze czerwony jest. <laughs> No. <laughs> Także wbijajcie też tam, zostawcie subskrypcję i będzie miło. No i łapkę pod jakimiś... Łapkę pod wszystkimi tymi filmami, które wrzucił, nie? No jakiś komentarz mu napiszcie, jakieś miłe słowo. Dla niego to jest takie jakby wsparcie od was i po prostu, że chcecie, żeby on coś dalej robił i wydawał, nie? Tylko tam nie rozdawajcie tych modów, no bo to, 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 to jakby wam wziął, wziął ten, ktoś wam w pracy dał ten, yy, ukradł wam klucz i dał komuś innemu, nie? To jest to samo, nie? Muszę tak jeździć, bo mam przecież przyczepę za sobą, nie? No idealnie podjechane. Wysypiemy się akurat. A jej w sumie mogę zrobić tę miniatureczkę. Tylko laga będę miał zapewne. Bo mam jakiegoś moda zasranego. No dobra. Ja pierdolę, znów te lagi, kurwa, od tej kamery, nie? Te kamery to wypierdolić od razu na szrot najlepiej, nie? Może puścić, czekaj to widzowie.
Dobra, chwilę poczekam po prostu, bo może puści mnie. Dobra, laga mam na dłuższą minutę po prostu. Dobra. Nic nie zrobię już na to. Tylko kurwa najgorzej będę się dla was nagrać od nowa. No puść, no. Nie widzicie widzowie, jaki ja mam problem? Oho, dobra, puściło chyba. Nie wiem, kurwa, mam laga, nie? Nie wiem ile minut odcinka jest nawet. Dobra, tu mam. siedemnaście minut i trzydzieści trzy minuty. Dobra, wiecie co widzowie? Mm, mhm. Kurwa, bo ja się boję, że to się nie zapisze nawet, kurwa, to jest najgorsze właśnie w tym wszystkim. No może wejdzie, dobra. Masz kurwa mać. Poczekamy jeszcze chwilę i damy szansę temu kurwa, bo mnie to wkurwia po prostu. I znów bym musiał nagrać od nowa odcinek, nie? Dobra widzowie. Ja nie będę tu ryzykował. I także ja was żegnam. Bo mnie prawdopodobnie wypieprzy z tego. Także do kolejnego odcinka i nara, cześć.